Rowerzysta, poruszając się bez prędkości początkowej ruchem jednostajnie przyspieszonym, po 20 sekundach osiągnął szybkość 50,4 km na godzinę. Oblicz drogę przebytą przez rowerzystę w 8 sekundzie ruchu. Treść zadania i potrzebne linki znajdziesz w opisie. Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco ze wszystkim, co potrzeba do zdania matury z fizyki. A teraz lecimy do rozwiązania. Ok, zacznijmy od napisania tego, co wiemy, czyli że rowerzysta startuje z prędkością początkową v0 równą 0 metrów na sekundę. Oprócz tego, że po 20 sekundach uzyskał prędkość 50,4 km na godzinę. No i w czasie 20 sekund, co nie, ją uzyskał. A 50,4 km na godzinę możemy sobie zamienić na metry na sekundę, żeby było zgodnie z układem SI, czyli 50,4 razy 1000 3600 metra na sekundę to się równa 14 metrów na sekundę. Ok. Oprócz tego pytają nas o to, żeby wyliczyć drogę przebytą przez rowerzystę w 8 sekundzie ruchu. Ogólnie możemy podejść do tego w ten sposób, że jeżeli rowerzysta w ciągu 7 sekund pokonał taki odcinek drogi, taką drogę, a przez 8 sekund taką drogę, to w ciągu 8 sekundy rowerzysta pokonał taką drogę, ten kawałek drogi. Czyli ogólnie możemy napisać, że droga przebyta przez rowerzystę w 8 sekundzie ruchu to jest S8 minus S7. Na wzór na drogę możemy zaznaczyć na podstawie wzoru na położenie w czasie. Przy czym położenie początkowe będzie wynosiło 0, czyli piszemy S, ogólnie S to się równa x od t to jest x0 plus v0t plus at kwadrat na 2. No przy czym położenie początkowe to jest 0, no i u nas w tym przypadku prędkość początkowa jest równa 0, czyli cały ten człon będzie też równy 0. A więc zostaje nam at kwadrat przez 2. No ale nie mamy przyspieszenia, czyli tego a. Więc ogólnie możemy sobie napisać, że... Więc możemy sobie wyznaczyć z wzoru na prędkość w czasie. Czyli v od t się równa prędkość początkowa plus przyspieszenie razy czas. No i ogólnie korzystamy z tego.
Czyli prędkość po 20 sekundach będziemy mieli 14 metrów na sekundę. Prędkość początkowa jest równa 0. No i tutaj piszemy, że to jest po prostu przyspieszenie razy 20 sekund. No a z tego przyspieszenie to się równa 14 na 20, czyli 0,7 metra na sekundę kwadrat. Ok. No i piszemy, że S8 to się równa S8 minus S7, czyli droga, którą rowerzysta przebył w 8 sekundzie ruchu, to się równa droga przebyta w ciągu 8 sekund minus droga przebyta w ciągu 7 sekund. No czyli po prostu AT8 kwadrat przez 2 minus AT7 kwadrat do 2, nie? Za czas wstawimy sobie tutaj odpowiednio 8 i 7, no a przyspieszenie już mamy wyliczone. No więc możemy po prostu napisać, że to jest 0,7 na 2. Wyciągam sobie to przed nawias. No i tutaj T8, czyli 8 sekund do kwadratu minus 7 sekund do kwadratu. 0,7 na 2 to jest 0,35. No i 8 do kwadratu to jest 64. Minus 7 do kwadratu to jest 49. No i kalkulator tak naprawdę. 54 minus 49 to jest 15. No i 15 razy 0,35 to jest 5,25 metra. No i to jest odpowiedź naszego zadania. Jeśli się podobało, to zostaw suba, żeby być na bieżąco. Jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, to walnij łapkę w górę. Pytania i zadania, które chciałbyś, żeby rozwiązać, zostaw w komentarzach. A my widzimy się już niedługo.